I na koniec odwiedzamy Bieszczadzkie Targi Ślubne. W Lesku zaprezentowało się 30 wystawców. Można było wybrać dosłownie wszystko, czego potrzeba młodej parze w tym wyjątkowym dniu. Każda panna młoda chce na swoim ślubie wyglądać olśniewająco. Większość kobiet olbrzymią wagę przywiązuje do sukni ślubnej. Wyjątkowa kreacja musi być idealna. Ich wybór w sklepach jest ogromny.
Najczęściej wybierane przez panny młode są suknie w stylu princeski, tak zwanej księżniczki, i suknie o kształcie ryby.
Dopełnieniem stroju jest odpowiednia fryzura i makijaż.
Hitem przede wszystkim to jest to, że ciągle jednak malujemy smoky eyes. Dodatkowo też panie teraz lubią kolor czerwony, więc w tym momencie stosujemy bardzo wydajne usta czerwone, a oczy są delikatne wtedy.
Najczęstsze fryzury w tym sezonie są to włosy podpięte, proste, a także kręcone loki. Najczęściej także wśród fryzur męskich są też tonowane fryzury z bardziej wyraźnistą grzywką, cięższe.
Nowości także wśród ciast.
Różne dekoracje na tych tortach to już się zmienia. Odchodzimy od jakichś róż na tortach, bardziej jakieś takie wymyślne kwiatki.
Targi ślubne to świetna okazja do tego, by zaplanować swój ślub od początku do końca z najdrobniejszymi szczegółami.